Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Rocket League. Dzisiaj wracamy z naszą serią Drogi do Grand Championa i tak jak widzicie, jest nowy sezon. Ja sobie chwilę odczekałem, żeby przeciwnicy mogli nabić rangę, żeby było wiadomo, na kogo gramy, ale oczywiście nasza ranga się nie zmieniła. A jeszcze zanim zaczniemy, to chciałbym was zaprosić na nasz serwer Discord, gdzie obecnie trwa giveaway na Rocket Passa. Jeżeli ktoś z was jeszcze nie ma Rocket Passa, a chciałby go mieć, no to macie cały czas szansę jeszcze go wygrać, jeżeli dołączycie teraz na serwer. No i co, zasady serii macie w opisie. Ja zaraz już zaczynamy pierwsze spotkanie i widzimy, że no mam najwyższy M M R w lobby, bo wiadomo, jeszcze nam tak jakby nie rzuca na dokładny M M R. I no zobaczymy, jak dzisiaj będzie. Yy, tak jak mówiłem, poczekałem sobie chwilę z nagrywaniem odcinków, żeby przeciwnicy mieli widoczne rangi, żeby rozegrali już swoje placementy i mam nadzieję, że tutaj już większość będzie miała rozegrane. Dobra, to nie będzie w bramkę, żeby samobuja to by nie strzelił jedynie, bo to by było co najmniej groźne. Yy, bilans też oczywiście spotkań macie na ekranie. Jeżeli ktoś chce zobaczyć, co się działo w poprzednich filmach, to oczywiście zapraszam do tego. Może on spróbuje jakąś bramkę tutaj zdobyć. Postaram się dzisiaj nagrać co najmniej dwa filmy w sumie, żeby już nie było takiego zastoju w filmach i żebyśmy w końcu zdobyli rangę, bo zresetowały się nasze placementy. W przeciwnej drużynie widzimy, koleś jeździ szwenkiem. Generalnie takie bardziej tryhardowe auta się pojawiły, no wiadomo, nie wszystkie, ale jest Octane, chyba nawet biały, jest jakieś nie wiem co. Jest, kurczę, okazja do zrobienia interwencji, ale no ten jeden Note V, czy jakkolwiek się to czyta, no to nie jest najlepszy zawodnik. Wybijmy piłkę. Mam nadzieję, że to nie będzie bramka. <laughs> Okej. Zasady, tak jak mówimy, nie mogę strzelać, jak wpadnie, to bym robił po prostu karę. I co tu dużo mówić. Zobaczmy sobie, cofnijmy. Może teammate akurat strzelam przez przypadek. O, jest dobra okazja. No, do, dobra, dalej jest dobra okazja. To może być bęk potężny. Śmieszne są te dźwięki. Na, na dłuższą metę mogą ogólnie denerwować, ale uważam, że spoko. Fajnie, jakby się dało też je wyłączyć w sumie. Jak kogoś irytują. Bo no taki dodatek już czasami może być męczący. Dwie minuty minęły. No to, że my nie tracimy bramki, no to mam nadzieję, że tak pozostanie do samego końca, ale fajnie jakby też udało się coś strzelić. Dobra, ja to wybiję po prostu. Przeciwnik, dobrze się ustawiają ci z przeciwnej drużyny. Ten w ogóle próbował mnie demować i mamy opena. No to przyjęcie mogło nie być najbardziej optymalne. Ale kurde, już liczyłem, że on to jakoś przetnie. Dobra, podjadę pierwszy chyba. O nie, minął mnie dobrze. Ciekawe.
Ja to sobie w razie czego poasekuruję, jakby to miało być niebezpieczne. To jest niebezpieczne, ale no nie, dobra. Ale z przeciwnej drużyny nie, no już wszyscy w sumie coraz lepiej uderzają tą piłkę. Tylko fajnie jakby... No właśnie, ten... Wszyscy poza tym Note'em, który jest wyjątkowo jakiś nieogarnięty. Oni nie grają razem, nikt nie gra ze sobą tutaj w party. Więc to nie jest kolega ze słabszej rangi, tylko po prostu kolega ze słabszymi umiejętnościami od innych widocznie. Ale jest szansa, że ten lepszy strzeli teraz gola? Szczerze? Ej, mega ładnie to zrobił, co jest? Aż zobaczę replay. Patrzcie, jak dobrze flipa wykorzystał. Ej, co to było? Czemu on tak dobrze to zrobił? Jesteśmy na jakimś goldzie chyba, w sumie nie wiem, ile to jest sześćset M M R-a. Wydaje mi się, że jakiś gold. I prawdę mówiąc, no zaskakująco dobrze to rozegrał. Bardzo ładny strzał. No i wygrywamy, co najważniejsze. Więc teraz wszystko w moich rękach, żeby nie stracić. Już nie musimy polegać na randomach, żeby strzelili. Dobra, przeciwnicy coraz groźniejsze się to robi. Ale no cóż, na razie powinienem wszystko obronić, no chyba że ktoś mnie mega zaskoczy. Jak mi Gold zdobędzie bramkę, to naprawdę, no, będzie wydarzenie, chyba że właśnie po bumpie jakimś losowym. Najpewniej jeszcze od teammate'a. First rule to respektowany! No dobra, przez sekundę był, dopóki Note się nie wpierdzielił w nich. Nie no, ten Note to naprawdę jest niezły zawodnik, muszę przyznać. Ale nie wierzę, że First Rule'a mieliśmy na Goldzie w tej serii i był respektowany. Może nawet tytuł do odcinka będzie, chociaż chyba nie. Czekajcie. Odbiję to. Może być okazja do bramki. Idę pompować. Nie tak to miało wyglądać. Zaraz wracam. O! Dobra. Jak widzimy, nie jestem w stanie zdążyć za bardzo, żeby... O kurde. Żeby zdążyć do akcji, ale na szczęście nie straciliśmy gola. W sumie nie wiem, co się stało. Ale widzę, że piłka była blisko nas. Okej. <laughs> Okay. No niefortunnie. Jakby po prostu wybijałem piłkę. Dobra, teraz już walniemy na stówę, tak że nie wejdzie. Natomiast teammate z Arielem spróbował. Standardowo zadyszkę będę miał w tej serii po zrobieniu pompek, bo chyba, że już będę ich robił tyle, że, że się formę złapię. Mam nadzieję w sumie, że krzesło mnie nie zasłaniało. Uff, bo jakbym miał krzesło jeszcze odsuwać, to jeszcze dodatkowe parę sekund by schodziło to. Większa szansa na utratę bramki. Ale nie no, raczej było widać, że pompuje. Już nie musi to być takie dokładnie widoczne.
Dobra, sobie poasekurujmy. Nie wpierdzielcie się we mnie, wybijam w jakieś miejsce, żeby na pewno nie zdobyć gola. I co, na pierwszy meczek wygramy raczej. Przez dwie sekundy to nie powinienem nawet gola strzelić. No jest, ładnie, pierwszy mecz wygrany, zobaczmy, jakie to były rangi. O kurczę, to już były platyny, więc jesteśmy wyżej niż myślałem. No i co, kolejne spotkanie, tym razem już każdy sto M M R więcej niż w przeciwnym, niż w poprzednim meczu. Ale widzimy, że tam jest całe party trzech zawodników w przeciwnej drużynie, to też ciekawe. Jeden zawodnik ma zdecydowanie niższą rangę, zobaczymy, czy ten L B T będzie słabiej grał od reszty. Czy może jakiś lokalny smerf z, <laughs> z, z diamenta, nie wiem, z czego mógłby być. Okej. Dwa aeriale lecą. Nie no. Co jest? Już ludzie piłkę w powietrzu to zaczynają trafić. Jaki to jest improve z meczu na mecz niesamowity przecież. Dobra, tutaj akurat wylew. Ale na ogół to może być gol. Nie! Jest! Ale dobry save. I kurde, dobił to ładnie. Niesamowite, jak z meczu na mecz tutaj jest lepszy poziom. No patrzcie, jaką interwencję zrobił. Wyobraźcie sobie, że w poprzednim meczu coś takiego by było. W poprzednim meczu to ja bym już tutaj na ziemi wylądował z powrotem i pompki nawalał. No ale to dobrze, już wiem, że przynajmniej... No kurczę, jeszcze jakby do kick-offa jeździli wtedy, kiedy mają jechać. Ale to jakaś strategia. Gdyby nie backflip, to jeszcze byłaby to dobra strategia. No ale w każdym razie widzimy, że już można coraz odważniej wszystko robić. No ja tutaj nie będę podjeżdżał. Dobra, kopnijmy na backboard. Może nasz to uda się dobić. Akurat nikogo nawet nie ma w pobliżu, więc nikt tego nie dobije, ale... No co, no ja nie mogę strzelić. Wybijmy. Dobra, nie wchodzi. I nasz jeszcze to ładnie wybił. Dobra, wybijmy to. Wybijmy to znowu. I ja się cofam. Robota wykonana, piłka się pozbyta. W sumie wygrywamy, więc jest bardzo dobrze. No ale tak jak mówiłem, w sumie teoretycznie może być nawet teraz mi łatwiej wygrywać mecze, bo większa jest szansa na to, że nasi teammateci strzelą bramkę po prostu. No bo tam na samym początku, jak nikt nie był w stanie trafić w piłkę nawet, no to szansa na to, że nasi zdobędą gola, to była naprawdę, no, rzut monetą. Tam to naprawdę nikt nie wiedział, co robi, więc trzeba było się modlić, żeby ktoś wreszcie wykończył sytuację. A tutaj, no jak się im jakoś poda, to coraz lepiej będą kończyć raczej. Nie no, co to za aerial jest? Jeszcze Majki teraz leci. Co to? No nie, no nie, nie do poznania nagle jest to seria. Nagle ludzie grają dziesięć razy lepiej. No dobra. No dobra, dziesięć razy jest, ale wiadomo, miejsce na poprawę. To w całej serii będziemy widzieć, ile, ile tego się robi. Ale to nie wiem, czy to jest Platyna dwa? Jaka to może być ranga w sumie, jak sto M M R więcej? No chyba coś pokroju Platyna dwa, ale niesamowite, jak dużo lepiej grają. Chyba że przypadek. Zostawmy tam setkę naszemu, żeby na mnie narzekał, żeby się cieszył, że ma dobrego teammate'a. Tutaj sobie poasekuruję.
Dobra, podajmy od backwardu, może nasi akurat dobiją. No, próba była. W powietrzu piłka trafiona. Nawet przeprosił. Nie no, <laughs> kurczę. Niesamowite, nie spodziewałem się, że tak szybko to, to się polepszy. Okej. Nie no, jestem autentycznie w szoku. Przecież w poprzednim <laughs> meczu to była jeszcze padaka, no, na tle tego, co jest teraz. Niesamowite. On jeszcze na resetu by poleciał, przecież, przecież już prawie było blisko. Dobra, niech ten Amulinium, Amelinium, czy jak mu tam sobie zagra. Ja poasekuruję. Nie wywalił się przy tej piłce spokojnie, chyba że to jakiś smurf też jest. No niewykluczone, że też nam trafiło się akurat jakieś lobby, że mamy smurfów w teamie. Czy tam gracze, co nie mają optymalnej rangi na trójkach, bo grają głównie dwójki. Ale no nie wiem. Ciekawe, ciekawe. Dobra. Ja sobie cofnę za niego, nie ma co wyjeżdżać. Muszę być ostatnim <laughs> defensywnym, jeżeli chcemy tutaj nie tracić bramek. Bo jak skoczę, piłka mnie minie i będzie trzeba zaufać tutaj tym zawodnikom, to wiadomo, że no już coraz bardziej będzie można im ufać i w pewnym momencie będzie trzeba im ufać, ale dopóki nie trzeba, to, to lepiej tego nie robić. Nie ma takiej potrzeby. Dobra, cofnijmy się za tego. Majki w powietrzu, znowu trafię w piłkę, nie no. Wszystkie piłki trafia. No wiadomo, nie jest to idealne trafienie, ale, ale no jest okej. Tutaj znowu dobry strzał, całkiem mocny, niecelny, ale ale dalej no, na tle poprzednich, <laughs> co ty robisz, gościu? Na tle poprzednich to jest dobrze, naprawdę jest dobrze. Dobra, jakiś taki strzał, <laughs> żeby, nie wiem, może nie, nie rzuciło się w oczy, że nie chcemy strzelić. Majki nam napisał ładny strzał, nie wiem, czy to było do mnie. W sumie, czy tam do siebie napisali. Było zadziwiająco blisko stracenia bramki. Dobra, już wiem, że muszę takie piłki katować bardziej, bo raz na kilka prób z tego wejdzie. No to sobie uderzę, zostawmy setkę naszemu i się cofnijmy. No strzał nie był najlepszy tutaj, ale... Ale dalej no. Z tą okazją co chwilę. <laughs> Nie, dobra. Ten Majki chyba jest zdecydowanie lepszy od tego drugiego, po prostu się wyróżnia na całym serwerze. Bo w sumie ten drugi już tak dobrze nie trafia. Ale tak czy siak wygrywamy. Zobaczmy, czy to były platyny dwójki, czy co to właściwie było. Nawet platyna trzy nam się trafiła do drużyny. Jedna platyna trzy, platyna dwa, więc no już jest wysoko. No i co? Mamy mecz numer trzy i z tego co widzę, to już, już praktycznie to są moje memery. Więc już generalnie kończą się takie ukryte placementy. Zostawmy piłkę naszemu, żeby wybił. Prawdopodobnie gramy już na poziomie diamentu, tak jakby miał obstawiać, więc no powinno być dużo lepiej. Więc fajnie to już będzie poobserwować, powoli się zacznie wyzwanie. No wiadomo, że pewnie bliżej Grand Championa już będzie jeszcze większe wyzwanie, ale no jest spoko.
Ja to kopnijmy w backboard po prostu, może dobije nasz akurat. Dobra, dostałem demo nawet lepiej, bo będę w defensywie przynajmniej. Tutaj sobie poasekurujmy. Okej. Piłka, no nie będę się na nią rzucał. Wybijmy. On... O kurde, jak, <laughs> jak, jakby takiego samobuja załadowali, no to nie wiem, co bym zrobił. Ale no było blisko. Lamborghini chyba... A nie, Endo jest w przeciwnej drużynie, już myślałem, że... No w sumie Endo to chyba jest jako Lamborghini. Ale myślałem, że Huracan na sto ktoś sobie zakupił i gra. Dobry flick, dobra próba. Ja sobie poasekuruję. Znowu tutaj, jak widzimy, jest walka. Nasz teammate ze strzałem. Podjedźmy. Dobra, wymuszona przynajmniej sytuacja. Ja jestem już cofnięty. O kurde, to może być niebezpieczne. Ale na szczęście takie nie jest. Się szybko skończyło. Czy on będzie leciał na aeriala? No chyba by miał próbować, ale na szczęście nasz teammate to ukrócił. Nie no! <laughs> Niesamowita jest ta przemiana naprawdę pomiędzy meczami, jak dużo lepiej tutaj grajemy z każdym meczem. No myślę, że teraz już będzie coraz mniejsza różnica ze względu na to, że już gramy na moich M M R-ach, już nie będzie tak jakby... Gra już nie sprawdza mojego poziomu, nie upewnia, nie musi się tak bardzo upewniać. Więc nie będzie takich przeskoków, natomiast... No ciekawe. Okej. Dobra, wybijmy tą piłkę. Ja sobie sfejkuję, może będzie open przez to? Nie ma opena. Wybijmy tak. Sobie cofnijmy, tutaj chyba setka została zebrana z tego co widzę. Dawaj, teammate'cik. To może być niebezpieczne dla nich. Nie wywalił się karma, niesamowite. Trafił piłkę, co była niewygodna. Trzeba przyznać, że nie była najwygodniejsza. Dobra, wywalam. Takie trochę za mocne wywalenia raczej robię jak na diamenta, ale... No cóż, jak jesteście diamentami, to pewnie uważacie, że też takie dajecie, więc w sumie... <laughs> Czemu miałbym ich nie robić? Dobra, jadę na demo. W sumie jakbym zdemował, to chyba byłby gol, więc dobrze, że nie zdemowałem. Nie wiem, czy to wchodziło w bramkę. Dobra, Ranobie. Dobra okazja na strzał. No, to była dobra okazja, co by nie mówić. Nie słabo strzelona. On się nie wywalił. Ej, ten, ten, ta gra już nagle wygląda normalnie praktycznie. Jakby w sensie, no wiadomo, że nie tak samo jak na S S L-u, ale już każdy wie, co robi i mniej więcej włada nad tą piłką. No i widzimy ładny gol, ładna bramka naszego drużynowego. Wychodzimy na prowadzenie. Niecałe dwie minuty do końca i nawet z tego, co widzę, jestem ostatni w drużynie, co ciekawostka. Nie wiem, czy wcześniej się zdarzył mecz, w którym byłem ostatni, czy tam w sumie nawet po prostu nie byłem pierwszy. A tutaj może się zdarzyć. Zobaczmy. O kurde, niebezpiecznie. Dobra, wywalmy to do boku po prostu.
Wybijmy jakoś tak. Może to być dobra okazja dla naszego. Ładnie podbił. Kąt jest taki, że raczej tego nie strzeli. No widzimy, próbował. Ja to jeszcze dośrodkuję. Nie trafił w piłkę, w sumie <laughs> nikt. No dałem taką specjalnie niewygodną, żeby była trudna do wybicia. Też może trudniejsza do strzelenia trochę. Wybijmy. Okej. No może nie waliłem w bramkę, bo akurat się powywalali wszyscy. Okej. Dobra. Wywalmy to z powrotem. To może być gol. Dobra, nie, nie leci w bramkę na szczęście. Ale to za pięć pompek by tylko było. Dobra. Wywalamy. Wnerwia mnie ten typek, że ciągle pisze przejmij. Nie wiem. Na tryhardzie chcę info dawać wszystkim, żeby uderzyli piłkę. Ale zdobywa bramkę. Całkiem ładnie. No widzimy, że tutaj na, na pełnym spoceniu. Może mecz o rangę gra nasz teammate, że, że aż tak próbował wygrać. I co? Przeciwnicy się poddali? Ja jestem ostatni prawie w całym lobby. No jeden punkt więcej mam od karmy. Właśnie tym, tą oto asystą to zrobiłem, ale, ale naprawdę jak widzicie, no już na samym tyle jestem, więc fajnie, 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 że się udało taki mecz wygrać i rozegrać już tak szybko. No i to były diamenty. Tak jak podejrzewałem, to już były diamenty, więc no szybki progres w serii. Zaczęliśmy od niskiego. Dwa mecze temu byliśmy w platynie jeden, teraz już jesteśmy w diamencie jeden. No i co? Można zakończyć odcinek? Mam nadzieję, że film wam się podobał. Ja nie będę przedłużał i elo elo.